Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Mateusz, a w tym odcinku zobaczycie dalszą część mojej kolekcji, a dokładnie tak jak już mówiłem w filmie poprzednim, yy, moje monety pamiątkowe. Są one właśnie w takim pudełku. No, są tu y, monety pamiątkowe głównie z różnych miast, ale i również z y, różnych wydarzeń i ogólnie z różnych ciekawych rzeczy, więc myślę, że odcinek będzie ciekawy i zapraszam do oglądania. Dobra, więc y, zaczynamy. Jak widzicie, otworzyłem szkatułkę i zaczynamy od jednego dolara. Y, chwilę, może tutaj zrobię właśnie fokusa. Zaczynamy od jednego dolara, to jest zwykły jeden dolar, więc on tutaj się znalazł tak y, po prostu. No i zaczynamy, przechodzimy już do tych monet pamiątkowych. Tutaj mamy monetę Jan Paweł drugi. Oj. Niech y, stąpi Duch Święty. To jest moneta bodajże z y, Lichenia, <coughs> którą zakupiłem w Licheniu. Jest ona w bardzo ładnym opakowaniu. Super jest. Y, następną monetą jest... Y, oj, no nie chcę mi złapać y, ostrości. Chwilę. Y, no dobra, jest tu schronisko Kochanówka i Szklarska Poręba. No nie chce mi złapać tej ostrości, może to wyostrzę. No nie, nie mogę bardziej. O, dobra, teraz widać. Jest ona zapakowana, jeszcze ma taką czarną obwódkę, żeby nic jej się na pewno nie stało. No i też jest bardzo fajna. Dobra, kolejna moneta, trochę szybciej teraz. Yy, moneta ze Świebodzina, tam jest pomnik Chrystusa Króla, również złota, tak samo zapakowana. Przechodzimy dalej. Moneta, którą sam wybijałem, Silverado City, jeden dolar. Bardzo fajna, cienka, w sumie to nawet nie wiem, z jakiego to jest materiału. Od dawna tą monetę posiadam. <clears throat> Następna moneta jest to moneta pamiątkowa z latarni morskiej. Yy, jak się nie mylę, to w Kołobrzegu. Tak, w Kołobrzegu. Tym razem jest ona srebrna, bez żadnego opakowania, ale również jest bardzo fajna. Dalej przechodząc, mamy yy, całą kolekcję od Orlenu. Z motorami tutaj akurat mamy... Chwilę, bo nie widzę. A tu, tu są kultowe polskie motocykle i z tyłu mamy Jak widzicie, U F M, motocykl, monety bardzo fajne, również mi się one podobają. Yy, bardzo fajnie są zrobione. Kolejna moneta, znowu Silverado City, złota. Dalej yy, moneta z Warszawy, Pałac Kultury i Nauki. Dalej, tu znowu motocykle, tu też, to, to nie będę pokazywał, bo to się tylko różnią yy, tyłem. Yy, tu mamy schronisko górskie. Yy, Dom Śląski to jest jak się idzie na Śnieżkę w Karpaczu. Yy, bardzo ładne miejsce, ale moneta też bardzo ładna. Teraz kolejną monetą yy, <clears throat> jest yy, to moneta przedstawiająca latarnię morską w Gąskach. No i ona już jest trochę brudna, trochę stara, ale też jest fajna. Yy, bardzo podobna do tej z Kołobrzegu. Moneta Muzeum Kolei Wąskotorowej w Wenecji. Yy, z tyłu ruiny zamku, które również tam są. Następnie to jest pięć złotych z T V N-u, z fundacji Nie Jesteś Sam. Moneta, którą normalnie możemy płacić w sklepie, ale ładnie wygląda, więc ja ją zostawiam. Dobra, przepraszam za to przerwanie, ale ktoś mi dzwonił do domofonu, no musiałem odebrać. Yy, kolejna moneta. Nie wiem, już tamtych nie będę pokazywał. Yy, jakby co. Mamy tutaj Złoty Dolny Śląsk, Lemur Katta, z Wrocław. Bardzo fajne są te monety pamiątkowe. Kolejny, tu mamy jakiś gród, no Lednica, moneta pamiątkowa, bardzo masywna, bardzo duża i bardzo fajna, porządna moneta. Przechodzimy do dwóch kolejnych. Tutaj jest y, lotnisko w Poznaniu, a tutaj zaraz Sky Tower y, we Wrocławiu, jak widzicie dwieście dwanaście metrów wysokości. No, trzydzieści osiem wind. I to jest prawda. Bardzo ładne widoki są ze Sky Tower. Licheń. Moneta <coughs> przepraszam. Moneta pamiątkowa również yy, z sanktuarium w Licheniu. Dalej, no znowu moneta z kolei wąskotorowych. Następnie mamy tutaj monetę z znowu lemurem, tym razem ze Zoo Dwór Kralowe, które znajduje się W Czechach. Bardzo ładne zoo. Ja tam byłem tylko chwilę, ale mi się tam podobało. Świątynia w Karpaczu. To jest świątynia Wans. Jak widzicie, dwunasty wiek podobno. Też bardzo ładne miejsce. Kolejną monetą jest moneta z Licheńskiej Golgoty. Również z Licheniem. Ponownie. Moneta ciekawa, lajkonik. <laughs> Też bardzo fajna. Teraz z wydarzenia, a w sumie z gazety. Przegląd sportowy, legendarne mundialowe mecze. Możecie to zobaczyć. Mamy tutaj teraz monetę wybitą przeze mnie na Kaszubach. Jeden cepr. Oj, dobra, zaraz ją podniosę. Yy, już sięgam po kolejną. Duża moneta z Janem Pawłem drugim, yy, drugim z wydarzenia yy, takiego jak Pielgrzymka do Polski. Również yy, mamy tutaj Licheń <laughs> w tle. Yy, bardzo już mało tych monet zostało, nie mogę ich wyciągnąć. Teraz yy, tutaj znowu motocykle. Tutaj Śnieżka, Karkonosze. Kolejne bardzo ładne miejsce w Polsce. No i Kościół Wang, yy, świątynia. Yy, wezmę na rękę te monety. I tutaj mamy już monety ze zoo głównie. Zoo Wrocław, taki żółwik. To są monety wybite z jednego grosza. Zebra. No i y, rekin. No i na końcu w sumie taka zagadka. Czy ktoś wie, co to jest za moneta? Ja wiem, ale nie zdradzę. Jeśli ktoś wie, to proszę <laughs> pisać to w komentarzach. Zobaczymy, jakie są wasze opinie na ten temat. Yy, no, w tym odcinku to na tyle. Zobaczcie, tak się prezentują wszystkie monety. No jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Będę za to bardzo wdzięczny. Subskrybujcie kanał, już za niedługo kolejny odcinek, yy, gdzie zaprezentuję wam te dwa kilo monet z P R L u. No a na teraz to tyle. No i ogólnie cześć.